Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam na poszukiwanie idealnej sukienki na wesele.
Thinking of you, thinking of you, thinking of.
Tak się składa, że wybieramy się z Kacprem na wesele, a ja potrzebuję sukienki, więc dzisiaj będę przymierzać chyba dziesięć różnych sukienek ze sklepu Missguided. Zobaczymy, czy uda mi się znaleźć tą idealną. Mam taką nadzieję. Mam też swoje wymagania co do sukienki, ponieważ nie chcę, żeby była jakoś przesadzona, chcę, żeby była taka z klasą, dosyć zakryta, ale jednak troszkę taka <laughs> podkreślająca moje atuty, bym powiedziała. Ale wiecie, bez przesady. Na wesele nie ubieramy zbyt wyzywających sukienek. Nie przedłużam, przebieram się w pierwszą sukienkę. Pierwsza sukienka, którą wylosowałam, no powiem wam, że czuję się w niej świetnie. I uważam, że jest właśnie tak, w takim klimacie weselnym, bo zobaczcie, że jest e, taka bardzo, bym powiedziała, dziewczęca, grzeczna, ale mimo tego ma dosyć spory dekolt, ale nic mi, jak widzicie, tutaj nie wypadnie, nie wystaje, także moim zdaniem wygląda to bardzo fajnie. Tak powiem wam, że bardzo dziewczęco się czuję, jak taki, taki aniołek, taka księżniczka. <laughs> Także pierwszy traf, no powiem wam, podoba mi się i to nawet bardzo. Te bufiaste rękawy jej tutaj też dodają sporo uroku. No, ta spódniczka jest piękna. Bardzo podoba mi się jej długość, bo jest taka idealna, że pokazuje tyle nogi, ile powinna i wiecie, nie jest za krótka. Można się schylić, ale i tak <laughs> trzeba uważać. Tutaj w ogóle jak super się układa w talii. Czuję się bardzo, bardzo dobrze. Jedyne moje zastrzeżenie to, że ten materiał nie jest rozciągliwy i jak <laughs> podnoszę ręce do góry, to nie jest zbyt łatwo, a jednak na weselu dużo się tańczy i ogólnie jest się takim dosyć ruchliwym często, więc mogłoby być mi w niej delikatnie niewygodnie, ale tylko pod kątem podnoszenia rąk do góry. Kacper?
No.
Wypowiesz się?
Jest ładna, no.
Cute! Nie uważasz?
No jest ładna, to prawda.
Też mi się podoba, wygląda mega dziewczęco.
Nie, no jest bardzo ładna.
Jestem jak taka księżniczka. Dobra, więc będziemy sobie oceniać sukienki i ta dostaje ode mnie dziewięć. Serio. dziewięć! Pierwsza sukienka dziewięć. Teraz troszkę dłuższa propozycja. Sama nie wiem, bo jednak tutaj jest troszkę bardziej otwarta. Na początku w ogóle miałam problem, żeby ją tutaj dobrze związać, bo jest coś, coś tutaj mi nie gra, w sensie coś się tak delikatnie źle układa, ale możliwe, że to jest kwestia dobrego zaprasowania jej. Wydaje mi się, że przez to, że ona jest taka czarna, długa i jeszcze tutaj ma te takie spięcia, wiązania, to że robi się już taka zbyt, zbyt wyzywająca, gdzie no niby jest tutaj wszystko zakryte, ale nie wiem, czy nie czułabym się w niej tak zbyt, Sexy <laughs> na wesele. Bardzo podobają mi się te bufiaste ramiona znowu. W ogóle to są sukienki totalnie nie w moim stylu, ale powiem wam, że bardzo dobrze się czuję. Ogólnie tutaj ona jest cała zmięta i wydaje mi się, że jakbym ją wyprostowała, to by wyglądała lepiej, ale on też bardzo fajnie podkreśla talię. No i ogólnie czuję się w niej znowu dobrze, ale czy na wesele? Dam jej ocenę sześć, bo ogólnie bardzo mi się podoba, jak wygląda, tylko że tutaj, właśnie tutaj się mi coś tak dziwnie mnie i tutaj są takie szwy, które są dosyć widoczne, mogłoby ich nie być, bo trochę jej odbierają wyglądowo i tutaj mi się coś źle układa, ale ogólnie ta sukienka sama w sobie mi się podoba i ja na pewno gdzieś w niej wyjdę. <laughs> Kolejna sukienka pod kątem wesela to totalna klapa. <laughs> Ma ogromny dekolt. Musiałabym na pewno coś pod nią ubrać i żeby nie zniszczyć jej efektu, to moim zdaniem powinien być to stanik, no a nie pójdę tak na pewno na wesele. Dodatkowo jest, niby jest dosyć długa, ale jednak tutaj, o, widzicie, to rozcięcie. Wow! A, bo to jest guzik. Oliwia, nice. Nawet jak zapięłam ten guzik, to jakoś tak przy siadaniu czy coś czułabym się tam tak dosyć goło. Wolałabym jednak ubrać sukienkę, która będzie mi podkreślać talię i jakieś takie moje właśnie atuty, ale ogólnie sama w sobie mam bardzo fajne wykonanie i również bardzo chętnie gdzieś w niej wyjdę, ale na pewno nie na wesele. Oceniam to chyba dzisiaj tak typowo pod kątem wesela, nie jeżeli pod kątem tego, czy sukienka mi się podoba, czy nie. Więc pod kątem wesela dostanie ona ode mnie pięć. pięć, bo ja sobie wyobrażam kogoś w takiej sukience, po prostu nie mnie. Ja chyba coraz bardziej lubię się z sukienkami. Zobaczcie, jak one ładnie podkreślają talię i jak ta figura dobrze wygląda. Dobrze, więc pod kątem wesela ta sukienka mi się bardzo podoba, tylko znów ma za duży dekolt, więc tutaj musiałabym mieć jakoś go spięty, na przykład agrafką czy coś. Bardzo fajny jest ten pasek tutaj, jakby on jest dodatkowy, sami sobie go wiążemy. Także to jest bardzo fajny sposób na podkreślenie talii, tak mocno jak chcemy. Jak się najemy, to można trochę poluzować. Sukienka ma fajną długość, bardzo mi się podoba. Bardzo fajne rękawy, tutaj na końcu są ściągacze. Ale niestety muszę tutaj powiedzieć o tym, że materiał tej sukienki jest słaby. Ten materiał jest naprawdę bardzo cienki. E, Może po wyprasowaniu to by wyglądało lepiej, bo na ten moment wygląda mi to trochę tak nisko jakościowo, tak bym powiedziała. Tak więc ta sukienka dostanie ode mnie siódemeczkę ze względu na ten materiał i, i na ten dekolt, ale nie wykluczam jej. Będę jeszcze myśleć. Kolejna sukieneczka, ja się normalnie nie poznaję, w ogóle to są sukienki bufiaste ramiona, Oliwia w takich sukienkach szok, no ale <laughs> dobra. Sukienka mi się mega podoba, jest bardzo wygodna pod kątem tego, że ten materiał jest rozciągliwy, jest tutaj bardzo ładnie pociągnięty taki szew, bardzo fajnie ten dekolt na mnie leży, nie bałabym się, że coś mi tutaj wypadnie czy coś, te ramiona tak samo są super, ta falbanka też, ale dlaczego ta sukienka jest wykluczona?
Ta długość <laughs> mnie przeraża. Ja bym się bała w niej wyjść chyba na miasto tak ogólnie. A co dopiero na wesele, no po prostu ta sukienka jest mega, mega krótka. Kurczę, no ta falbanka jakby była o tak, o tak dotąd. <laughs> Sukienka dostanie ode mnie ocenę pięć. Mówię to z bólem serca, bo naprawdę uważam, że jest przepiękna. Ale ona jest nie do wychodzenia, no w ogóle. Jest tak serio, tak totalnie, nawet, nawet na miasto bym w niej nie mogła wyjść. Moi drodzy, ta sukienka chyba skradła moje serce. Jej kolor, jej krój, te ramiona. Mm. Uważam, że jest piękna. Naprawdę jest piękna. Jestem w szoku, jak dobrze się tutaj trzyma i jak dobrze jest tutaj uszyta, bo te ramiona są takie, że mogę sobie podnosić ręce, co może nie wygląda teraz najlepiej, ale ogólnie zwykle takie sukienki, które mają e, takie dekolty powiedzmy poziome, to są niewygodne, ręce nie mogą się w ogóle podnosić do góry ani nic. Tak ta jest bardzo fajnie tutaj uszyta, bo mamy tutaj materiał, który po prostu zwisa, a tutaj e, na biuście jest taka e, tasiemka jakby przeźroczysta, która tutaj wszystko dobrze trzyma i ta sukienka na pewno nie spadnie, nawet jak się przechylę czy coś takiego. Tył też wygląda bardzo ładnie. Boję się tylko, czy nie jestem tutaj taka zbyt goła, ale chyba, chyba bez przesady. Jak sobie założę tutaj jakiś naszyjnik czy coś, będę mieć biżuterię, to raczej to powinno wyglądać dobrze. No, a nie ukrywam, że mnie też ten kolor tutaj hmm, oczarował, bo to jest mój ulubiony kolor w tym <laughs> sezonie, więc chyba, chyba jak na razie to jest mój faworyt. Dajcie znać, czy Wam też się podoba. Fajnie, że jest obcisła, no jednak podkreśla tutaj moje atuty, które lubię mieć podkreślone, ale przy tym wszystkim jest taka z klasą, mam wrażenie. No jest dosyć długa, także spoko, nie ma się co martwić. E, jeżeli chodzi o ograniczenie ruchowe, to nawet nie jest tak źle, bo ten materiał jest dosyć elastyczny. Dostanie ode mnie dziewięć i pół, bo muszę się przekonać do tego dekoltu, czy on na pewno wygląda dobrze, ale mega mi się podoba, naprawdę mega. <laughs> Moi drodzy, no ja w tym odcinku po prostu I'm feeling myself. <laughs> Dawno nie miałam na sobie tylu pięknych sukienek e, jednego dnia, ale teraz już przejdźmy do tej. <laughs> Oh my god! Ten materiał jest podobny jak w tej zielonej, w sensie tutaj mamy właśnie taką siateczkę, która jest tak tutaj fajnie pozwijana, więc to wygląda super. Ta sukienka jakościowo jest naprawdę świetna. Ogólnie te sukienki są super jakościowo, oprócz tej czerwono-czarnej. Tutaj znów mamy bufiaste ramiona, ale ten dekolt, ten dekolt po prostu wymiata i pięknie, po prostu wygląda pięknie. Uwielbiam poziome dekolty i naprawdę jestem zakochana w tej sukience. E, miałam wam mówić, że ciężko będzie przebić tą zieloną, bo mega mi się spodobała, ale to jest kandydat numer dwa. I can't po prostu.
Jej długość niby jest krótka i ładnie wygląda z przodu, ale bez problemu mogę się w niej schylić, bo jest obcisła i wszystko tutaj pięknie leży, więc ta sukienka dostaje ode mnie dziewięć. <laughs> Ja nie wiem, którą wybiorę. Dobrze, teraz sukienka, <laughs> przy której ubiorze pomagał mi Kacper, bo <laughs> nie byłam w stanie. Nie wiem, dlaczego ona nie ma żadnych zamków, jest mega obcisła, serio. Już teraz po ubraniu czuję się w niej dobrze, ale na pewno nie na wesele. Jest dosyć prosta, ale też znów mamy ten materiał taki pofałdowany. Ja bardzo lubię ten materiał, on mi się bardzo podoba. Tylko że tutaj tak, o to jest właśnie to ograniczenie ruchowe przez ten dekolt. No i sukienka jest jednak prosta, czarna, jedyne co jest w niej takiego nadzwyczajnego to właśnie ten poziomy dekolt, ale tutaj już przy schylaniu mogłoby coś wyskoczyć. Tej sukience dam taką czwórkę ze względu na to, że ona jest niepraktyczna. Jest dosyć krótka, niby też wszystko się fajnie trzyma i można się schylać, ale jednak ten dekolt tutaj i te ręce <laughs> i to, że jest po prostu taka zwykła czarna, dlatego ma cztery. Ale ogólnie mi się podoba. To jest sukienka, o której myślałam pod kątem... W sumie nie wiem pod jakim kątem. <laughs> Chciałam powiedzieć poprawin, ale ona się na poprawiny nie nadaje. Może ja ją po prostu wzięłam dla siebie do chodzenia. <laughs> Nie wiem, ale no na wesele ani na poprawiny się nie nadaje. Ogólnie jest bardzo spoko. Ma bardzo ładny brązowy kolor i tutaj guziki, można sobie regulować dekolt, bardzo, bardzo fajnie. Jest też długa, także co do samej sukienki, a jeszcze mamy tutaj taki lekki przewiew, czuję to jak idę, że tutaj dostaje mi się powietrze. <laughs> Ale ciężko jest mi ją ocenić pod kątem tego filmu, bo na wesele to by dostała jeden, bo jakby chyba bym prędzej została odebrana jako kelnerka, niżeli gość wesela. Ale ogólnie sukienka jest bardzo ładna. Proszę Kacper, chcesz oceniać? Proszę bardzo. Ta sukienka miała być na poprawiny i zobaczymy, ale ogólnie ja chciałam taką dokładnie sukienkę już mega, mega, mega dawno, bo widziałam takie zdjęcie.
I czy ja wyglądam jak debil w tych włosach?
<laughs> Nie. Widziałam kiedyś takie zdjęcie na Pinterestie właśnie takiej laski siedzącej w sukience białej, która miała tutaj taki dekolt i jak ja ją zobaczyłam, to stwierdziłam, że muszę ją mieć i bardzo mi się podoba, jak wygląda, tylko nie na wesele, ale na poprawiny bym w takiej poszła. Co myślisz?
Fajna, tylko zobacz sobie, bo ci wystaje strasznie metka. Czyli prześwituje mocno chyba.
No, wystaje. A prześwitują mi majtki? Nie.
No wydaje mi się, że nie.
Nie, nie prześwitują. Ale metka prześwituje strasznie, no. Nie wiem, bardzo mi się podoba ta sukienka. Mega mi się podoba ta sukienka. A tobie?
No, jest okej, tak.
Aha. Jest okej. Dobra, ja bym dała y, tej sukieneczce pod kątem poprawin osiem. Ja bym w takiej mogła pójść. Bardzo dobrze się w niej czuję, jest wygodna. Krótka, obcisła, taka jak lubię. <laughs> Haul jest udany, był udany, ponieważ tyle pięknych sukienek, ile miałam dzisiaj na sobie, to nie wiem, czy kiedykolwiek w życiu miałam.
No i tak.
Linki do wszystkich sukienek macie w opisie. Ja naprawdę jestem zaskoczona, jaką mam teraz piękną kolekcję sukienkową. Nie wiem, gdzie będę w nich chodzić, chociaż w sumie, kurczę, jest ciepło, będę w nich chodzić, będę w nich chodzić. Dajcie mi znać w komentarzu, w której sukience powinnam pójść. No ja mam swoich faworytów, konkretnie dwóch, to jest ta zielona i czerwona. Ale dajcie mi znać, co wy sądzicie, która się najbardziej nadaje, w której powiedzmy wyglądam najlepiej. No i tak, teraz już mogę wam podziękować za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Bye!